Dzień dobry. Ja bym wziął tego mega giganta. Mięso mieszane i sosy też mieszane. Dzięki wielkie. Na razie. No to scam. czterdzieści dwa złote i tyle tylko. Bieda. trzynastocentymetrowy olbrzym trafia do moich ust. To mamy tego maluszka. No taki jest bydlaczek, no. Zobaczymy, co z tego będzie. Ale pachnie kebabem zwykłym. Ah. Ślinka cieknie. Smacznego. Pierwszy gryz sama surowa. No kawał grubaska jest, no trzeba przyznać. Trzy gryzy. Kompozycyjnie nam się tutaj, widzę, równo robi. Miks warzywny, czerwona kapucha, do tego lodowa. Nierówno bardzo, po prawej stronie bardzo dużo tego mięsa. Po lewej cała surowa. Bardzo źle się je. Za dużo mięsa w jednym miejscu jest. Cały czas, po prawej stronie tak samo mięso, tu surowa po lewej. No źle, źle się je. Ten środek spoko. Prawa strona jest tragiczna, za dużo mięsa w mięsie. Bardzo dużo, bardzo dużo mięsa jest. O nie, nie zrobiłem one shota. To co, podsumowując, trzydziesty kebab. Była to piękna przygoda, która się kończy, coś się kończy, coś zaczyna. Szkoda, że skończyła się niezbyt dobrym kebabem. Kebab rynkowy, zbliżone smaki do tego, co na rynku głównym mięso, zwykła kula, wołowina była, no klasyczna kula mocy, no. Kurczak jak kurczak. Wielkościowo spodziewałem się, że to będzie większe. Myślałem, że będzie trochę więcej warzyw. Tam było czterysta gramów mięsa, myślałem, że będzie tam te pod te sześćset gramów warzyw, żeby to trochę wyrównać. Placek był spoko, trochę się rozpadał, końcówka dobrze trzymała, sosy tuławe, ostrego w ogóle nie wyczuwałem. Pozycja była taka średnia, bym powiedział. Nie był równo ułożony, dużą część dominowało samo mięso i źle się jadło. I co, ogólna ocena? Wielkość, cena. Spodziewałem się, że będzie większe za tą cenę, więc ocena ostateczna piąteczka. Dzięki, cześć, widzimy się w następnej serii. To be continued. Już wkrótce Madimde i sto dwadzieścia kebabów w Krakowie. Sypodoła w ciągu całego roku. Czas pokaże. Bam, bam, bam. <laughs>